Tutaj po to na konferencji prasowej, aby wystartować i zbierać podpisy poparcia dla kandydata niezależnego na prezydenta Polski, pana Pawła Kukiza. Jest to kandydat społeczeństwa. Kandydat, który walczy o jednomandatowe okręgi wyborcze. To jest jego jedyny program. Realny do boju. Jednomandatowe okręgi wyborcze, w których wybieramy do Sejmu. Prezydent ma prawo zarządzenia, przeprowadzenia referendum za zgodą większości Senatu oraz ma prawo zgłoszenia projektu ustawy o zmianie ordynacji. Paweł Kukiz nie dzieli Polaków. Ma wyborców na prawicy, ma wyborców na lewicy. Prezydent ma łączyć, a nie dzielić Polaków. Nie obiecuje gruszek na wierzbie, jak inni kandydaci, ale chce tylko zmiany ordynacji wyborczej, a co za tym idzie ustroju politycznego państwa. Walczy o jednomandatowe okręgi wyborcze, które pozwolą zlikwidować partyjne klany władzy i przywrócić Polakom polityczną podmiotowość. Jak wiemy, szanowni państwo, wielu polityków obiecuje, tak zwanych tych, jak nazwałem, klan polityków, baronów, obiecują, bo słyszą, co ludzie chcą, czego by chcieli, jakich zmian, ale obiecują, tego nie realizują. My chcemy naprawy państwa. Po to jest tutaj jednomandatowe okręgi wyborcze Zmieleni.pl. Po to chcemy popierać, żeby dzięki Kukizowi, który wygra te wybory, mam nadzieję, Polacy zrozumieją i zmienią Polskę na lepsze. Jest to jedyna szansa na naprawę państwa.
Ile głosów, ile podpisów chcecie zebrać, jak będziecie je zbierać?
No, jak najwięcej byśmy chcieli. No, trzeba 100 tysięcy.
Jak dużo ludzi zaangażowanych?
To my chcemy 100 tysięcy plus jeden.
Jak dużo ludzi jest zaangażowanych w akcję zbierania podpisów?
No tutaj akurat doszli, ale jest więcej, więcej. Proszę Państwa, będzie można codziennie w dni robocze składać w pubie Gral na ulicy Piłsudskiego 11-15 w godzinach od 16 do 20 oraz w siedzibie Lepszego Koszalina na Zwycięstwa w Związkowcu na parterze, również w dni robocze od godziny 14 do 15:30, gdzie będę sam siedział tam i przyjmował podpisy.
Na ulicach nie będziecie chodzić?
Będziemy jeszcze chodzić na ulicach, na targowisku miejskim, na giełdach. Gdzie nam przyjdzie pomysł, zależy od pogody, od warunków. Będziemy chodzić, szukać jak najwięcej, żeby podpisów zebrać. Bo jednak to jest ogromna ilość. 100 tysięcy w Polsce, ale jednak no, chcielibyśmy jak najwięcej, żeby pomóc Pawłowi Kukizowi.
Na razie poparcia dużego nie ma, nie? 4% jakiś taki jeden z ostatnich sondaży.
Nieważne. Trzeba do ludzi dotrzeć. Muszą mieszkańcy Koszalina, ale i Polacy zrozumieć, że jedyna naprawa państwa to zmiana ustroju politycznego. Zmiana i naprawa to jednomandatowe okręgi wyborcze, gdzie wybieramy ludzi, którzy będą nas reprezentować. Naprawdę nas, nie partie, nie oligarchów, nie arystokrację baronów, ale mieszkańców Polaków. I to jest najważniejsze dla nas.
A na jaki wynik docelowo liczy Paweł Kukiz? Na jaki wynik wyborczy docelowo liczy Paweł Kukiz?
20%.
I co potem? Co z takim ewentualnym społecznym poparciem?
No zobaczymy, jak to tam się rozłoży, nie? Ale trzeba docierać, trzeba zbierać, nie załamywać się, pokazywać innym, że jest szansa na naprawę kraju, że jest szansa na lepsze życie.